Dzień dobry moi drodzy, witam was w pierwszym odcinku z gry The Last of Us Part 1. Jak widzicie, jednak The Last of Us sobie przechodzimy. <clears throat> The Last of Us Part 1 trochę niespodziewanie. Gdyż teraz pewnie jak to widzicie jest 19, kiedy wychodzi dwójeczka remastered. Ale zdecydowałem się zacząć od jedynki. Z racji, że no taką grę trzeba mieć po prostu na kanale, to po pierwsze. Po drugie warto zacząć od jedynki. No i po trzecie ja sobie wyjeżdżam, więc tak gdzieś jakbym nie był w stanie wam teraz tak nagrać dwójki, a to jestem w stanie wam nagrać trochę na zapas. Więc po prostu sobie zaczynamy no jedną z najlepszych gier, jakie wyszła. To nie ma co nawet mówić. <clears throat> Historia opowiada właśnie o Joelu i Ellie oraz ich przygoda w apokaliptycznej. W apokalipsie po prostu zombie. Więc co? Zaczynamy sobie. Ja zapraszam.
Tommy, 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 posłuchaj mnie. To nasz zleceniodawca. Zleca to, jasne. Ja nie mogę stracić tej roboty. Ta, rozumiem. Pogadamy o tym rano, okej? Pogadamy jutro, okej? O, no dobranoc.
Hej.
Suń się.
Pracujesz w niedzielę, co?
A teraz mamy Sarę, córkę Joela.
Czemu jeszcze nie śpisz? Już noc.
Kurczę, która jest?
Jest pora iść do łóżka.
Ale wciąż jest dzisiaj.
Tak jest.
Szkrabie, nie teraz, nie mam do tego głowy. No.
Proszę.
Co to?
Prezent urodzinowy? No bo mówiłeś, że zepsuł ci się zegarek, więc pomyślałam... Podoba ci się?
Szkrabie, to jest... Jest super, ale...
Co?
O kurczę, chyba się zaciął.
Co? Nie, nie, nie. Oh, ha, ha, ha.
Żartowniś.
Skąd wzięłaś na to forsę?
Dragi, handluję teraz koksem.
O, super. Może dorzucisz się do kredytu.
Tak, chciałbyś.
Śpij dobrze, szkrabie.
<clears throat> No, poszła spać najlepsze.
Halo?
Sara? Skarbie, daj mi tatę do telefonu.
Wujku Tommy, która jest godzina?
Muszę z nim porozmawiać, mamy tu...
Wujku? Halo?
No dobra, no to zaczynamy, słuchajcie.
O co chodzi?
Gratulacje. Nie jesteś skamienieliną jeszcze. Wszystkiego najlepszego, drogi tato. No więc tak, nigdy ci nie ma, nie znosisz muzyki, którą kocham. Właściwie to gardzisz moimi ulubionymi filmami, a tak czy siak co roku zostajesz najlepszym tatą na świecie. Jak ci się to udaje? Wszystkiego najlepszego, tatu. Tato, Sara.
Tato?
Gdzie jesteś, chłopie? Gdzie jest Joel? Nasz główny bohater oczywiście. Teksas, 300% pacjentów więcej z powodu nieznanej infekcji. No właśnie, okoliczne szpitale pękają w szwach, słuchajcie. Policja, szalona kobieta zabija mężczyznę i trzy postronne osoby. No właśnie, źle się zaczyna dziać.
Tatusiu?
Źle się zaczyna dziać, słuchajcie.
O których donosiliśmy, mają związek z przetaczającą się przez kraj pandemią.
Jesteś tu? No gdzie jesteś, tato?
Dowiadujemy się, że zarażeni wykazują wzmożoną agresję i ze względu na zaistniałą sytuację władze...
To niedaleko nas.
Zdaje się, że mamy tu zamieszanie spowodowane...
Co to było?
Źle się dzieje, źle się dzieje.
Tato! Tato!
Dobra, moi drodzy.
Co to było?
Złe rzeczy się tu dzieją, co?
To jego telefon.
Gdzie? Tam, dobra. Gdzie się Joel podział?
8 nieodebranych połączeń? Gdzie jesteś do cholery? Oddzwoń. Zaraz będę.
Jakaś notatka. Wrócę dzisiaj później, zamów sobie coś przez telefon. Widzimy się rano, tato.
Gdzie on jest?
Dobre pytanie, co?
Gdzie byłeś?
Sara! Nic ci nie jest?
Ta?
Wchodził tu ktoś?
Nie, niby dlaczego?
Nie podchodź do drzwi! Nie ruszaj się stamtąd.
Tato, przerażasz mnie. Co się dzieje?
To Cooperowie. Coś jest z nimi nie tak. Chyba są chorzy.
Chorzy na co?
Jezu.
Zaraza się daje we znaki.
Jimmy!
Tato!
Skarbie, chodź tu, chodź tu. Jimmy!
W porządku.
Jimmy, nie podchodź! Jimmy, ostrzegam cię! Nie rób tego! Idź, idź!
Zabiłeś go.
Sara, posłuchaj mnie.
Rozmawiałam z nim rano.
Tutaj dzieje się coś złego. Musimy stąd uciekać, rozumiesz mnie?
Tak.
Tommy, chodź. Chodź.
Gdzieś ty się podziewał?
Źle się dzieje, co?
Masz pojęcie, co tam się dzieje?
Zdążyłem zauważyć.
Cały świat stanął na głowie.
Cholera.
Siadaj.
Cały jesteś we krwi.
To nie moja. Jedźmy stąd.
Mówią, że połowa ludzi w mieście zaświrowała.
Czy możemy już jechać?
Zarazili się pasożytem czy coś.
Może tak nie mówmy tutaj, co?
Powiedz mi, co się stało.
Później.
Hej, skarbie.
No właśnie, gdzie Joel był?
Jak się czujesz?
Dobrze.
No, my zarażeni nie jesteśmy.
Może włączymy radio?
Tak, jasne.
Tam pozytywny wieści to chyba nie będzie, co?
Dzięki.
Wysiadły komórki, radio. Po prostu super. Przed chwilą speaker gadał jak najęty.
Mówił, gdzie jechać?
Mówił, że wojsko rozstawia blokady na autostradzie. Nie wjedziemy do hrabstwa Travis.
Musimy stąd spadać. Pojedź 71.
71, tak wiem.
Powiedzieli, ilu nie żyje?
Pewnie dużo. Znalazłem całą rodzinę zmasakrowaną w swoim domu.
Tommy!
No, nie mówmy takich rzeczy.
Przepraszam.
Chryste, jak to się stało?
Nie wiadomo.
Jeden z lepszych początków gier, powiem wam szczerze, tak zupełnie.
W innych miastach nie jest lepiej. Na początku mówili, że chorują tylko ludzie na południu. Teraz podają, że we wszystkich stanach.
Ten klimat tutaj, to co się dzieje, to pokazanie w pół godziny nie ma, cały świat obrócił się w mak.
To farma Luisa.
No, teraz to o Stanach mówimy, a to nie wątpię, że na cały świat się rozlało.
Mam nadzieję, że skończymy to uciec.
Na pewno.
Co zrobiła apokalipsa zombie?
Jesteśmy chorzy?
Nie, oczywiście, że nie.
Skąd wiesz?
Podobno zarażają się tylko ludzie w miastach. Nam nic nie grozi.
Czy Jimmy nie pracował w mieście?
Zgadza się. Jesteśmy bezpieczni, zaufaj mi.
No, idzie przepisowo?
Okej.
No.
Zobaczmy, czego chcą.
Co ty wyprawiasz? Jedź!
Joel, mają dziecko.
Wiem!
Przecież mamy miejsce.
Nie zatrzymuj się, Tommy.
No.
Wiem, co mówię, zaufaj mi. Ktoś inny się zatrzyma.
Mogliśmy pomóc.
O rany, masakra. Widzę, że wszyscy wpadli na ten sam cholerny pomysł.
No to nieciekawe.
Może moglibyśmy się cofnąć? Kurwa mać. Zawracaj.
Boże.
Tommy! Tommy!
Ja pierdolę. Co to kurwa było? Co to kurwa było? Widziałeś?
Tak, widziałem.
Boże!
Pierwszy zarażony na naszej drodze.
Skręć tutaj. O nie, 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 nie.
Ruszcie się, ludzie!
Przed czym oni uciekają?
Zabierz nas stąd.
Staram się. Ja!
O nie.
Historia to tu się sama opowiada, co?
Nie możemy się tu zatrzymać, Tommy!
Nie przejadę przez nich do chuja!
Tam jest zarażony?
Szybko, wycofaj!
Są też za nami!
Tam, tam, tam!
Trzymajcie się!
Jedź!
Uważaj!
Bo Joel wstanie?
Tatusiu? Hej.
A nie.
Hej!
Stracił przytomność.
Wracaj, skarbie, wracaj.
Nic mi nie jest.
Dawać to. Dobrze. Broń się, Joel, broń się. Dobra, to mi na ratunek.
Tato?
Jestem tu, skarbie, jestem! Podaj mi rękę. Co się stało?
Noga mnie boli.
Mocno.
I to mocno.
Musimy uciekać!
O Boże. Osłaniaj nas. Chodź, słonko. Trzymaj się mnie!
Okej.
O Boże. Kompletna masakra. Wszyscy uciekają.
Tato, boję się.
Joel, uważaj!
Zamknij oczy, skarbie!
No uważam, chłopie, no.
Boże.
Ci ludzie się palą.
Patrz na mnie,
Dobrze.
No musimy tylko biec przed siebie, co?
Wszystko będzie dobrze. Obiecuję.
Nic innego nam nie pozostało. Gdzie mam teraz iść? Czekaj.
Uciekajcie, ich jest za dużo! Tędy, alejką!
Dobra. O, Joel, ja chciałem biec. Dobra, po zarażonymi.
Nie żyję!
Cholera! Zaraz będziemy na miejscu. Za momencik.
Przechodzą przez płot! Nie zatrzymujcie się, szukajcie wyjścia!
Szukamy, szukamy.
Dalej! Joel! Ruchy!
Boże. Kwadrat, kwadrat, kwadrat. Dobra.
Nie żyję!
Tu.
Cholera!
Ratujmy Sarę. Tu można.
Zaraz będziemy na miejscu. Za momencik.
No to masakra.
Przechodzą przez płot!
Żyjesz sobie normalnie, a tu nagle budzisz się w epidemii.
Nie zatrzymujcie się, szukajcie wyjścia! Dalej!
Zombie cię atakują z każdej strony.
Joel! Ruchy!
To wejście w tę epidemię. Pokazanie tego.
Dotrzyjcie do autostrady! Idź, ty masz Sarę, ja im ucieknę!
Jeden z lepszych początków gry.
Wujku Tommy!
Spotkamy się tam.
Szybko!
W odświeżonej grafice.
Tato, nie możemy go zostawić!
Dobra, a tymczasem my uciekamy od zarażonych.
Jeszcze kawałeczek.
Doganiają nas!
Ale nie chce się odwracać.
Tato?
Nawet nie chce się odwracać.
Już dobrze, już dobrze, kochanie, spokojnie. Hej!
Pomógł nam.
Potrzebujemy pomocy. Posłuchaj, to moja córka. Chyba ma złamaną nogę.
Stój, bo strzelam!
Okej. Nie jesteśmy chorzy.
Mam dwoje cywili na obrzeżu strefy. Czekam na rozkazy.
Tato, a co z wujkiem Tommy?
Wrócę po niego, gdy znajdziemy schronienie, okej?
Jest z małą dziewczynką. Ale tak jest.
Słuchaj, przeszliśmy przez piekło. Potrzebujemy tylko... Nie. O!
Proszę, nie.
O nie.
Sara? O nie. Przesuń rączki, skarbie.
Joel nie zginął, ale Sara...
Nie wiem. O Boże. Posłuchaj mnie. Wiem, że boli, skarbie. Nic ci nie będzie, nie zasypiaj, czekaj. Podniosę cię. Wiem, kochanie, wiem, że bardzo boli. Chodź, maleńka, proszę. Wiem, skarbie, wiem. Sara? Kochanie. Nie rób mi tego. Nie rób mi tego, proszę. Proszę. Nie. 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 Proszę, Boże. Nie, proszę. Proszę. Nie rób mi tego, nie. Nie rób mi tego, nie.
The Last of Us Part 1. Ojej, ale w tej lepszej grafice to dużo bardziej tę scenę widać.
Potwierdzono już ponad 200 ofiar śmiertelnych. Gubernator ogłosił stan wyjątkowy, który wiąże się z ograniczeniem przemieszczania się ludzi na terenie miasta.
Na ulicach leżały dziesiątki, setki ciał.
Świat pogrążył się w panice, gdy wyciekł raport Światowej Organizacji Zdrowia, w którym stwierdzono, że najnowsze testy szczepionek nie powiodły się.
Gdy znika biurokracja, społeczeństwo wreszcie jest w stanie wziąć sprawy w swoje ręce.
Los Angeles to najnowsze miasto, w którym ogłoszono stan wyjątkowy.
Wszyscy mieszkańcy muszą zgłosić się do odpowiedniej strefy kwarantanny.
No mówię, zapraszamy na polski Stany.
Zamieszki trwają już trzeci dzień, a zapasy żywności dramatycznie się kurczą.
Do obydwu ataków przyznała się grupa używająca nazwy Świetliki.
Ich rzecznik prasowy wzywa do wznowienia działalności wszystkich organów władzy.
No właśnie, zapamiętajcie ją.
Protesty wybuchły po egzekucji kolejnej szóstki domniemanych świetlików.
Nadal możecie do nas dołączyć.
Jedna z ważniejszych organizacji w grze.
Pamiętajcie, gdy zgubicie się w ciemności, szukajcie światła.
Tak jest.
Uwierzcie w świetliki.
Lato. 20 lat później. Tam to się działo w 2013 roku bodajże w chronologii. Więc to się dzieje w 2033.
Zaraz, moment.
A tu mamy i
Miły poranek?
Tess, właśnie, dobrze.
Ja w
Drinka?
Nie, nie chcę.
oryginał grałem oczywiście.
Drinka.
Więc to dla mnie nowa gierka nie jest.
A ja przyniosłam ci wiadomości.
Gdzie byłaś też?
W zachodniej dzielnicy. Robiliśmy tam przerzut.
My mieliśmy robić przerzut.
Wiesz, mówiłeś, że chcesz być sam, pamiętasz?
Spróbuję zgadnąć. Do wymiany nie doszło, a klient zwiał z naszymi tabletkami. Nie tak było?
Wszystko poszło bez problemów. A za te kartki wyżyjemy kilka miechów, lekko.
Powiesz mi, co to jest?
Kiedy tu wracałam, napadło mnie nagle dwóch pieprzonych dupków, jasne? Może dostałam parę strzałów, ale
Ja dostałem tam parę strzałów.
poradziłam sobie, tak?
Co to za różnica, prawda?
Daj mi to.
Użyję apteczki, wylecę się, dostałem parę strzałów.
Któryś z tych dupków przeżył?
Bardzo śmieszne.
A wiesz przynajmniej, kim byli?
Posłuchaj, oni są nieważni. Przede wszystkim ważne jest to, że to Robert, kurwa, ich nasłał.
Nasz Robert.
Dobrze wie, że go ścigamy. Wydaje mu się, że nas uprzedzi.
A to sprytny sukinsyn.
Nie. Nie jest aż tak sprytny. Wiem, gdzie się zaszył.
Chyba żartujesz.
Stary magazyn w Mission Hill. Nie wiem, jak długo tam będzie.
Jestem gotowy. Idziemy?
Jestem za.
No to w polowaniu na Roberta. I właśnie, już 20 lat później. Chciałem powiedzieć, że Joel się <laughs> ustatkował, no głupio tak mówić. Jak zajmuje się wszelkim rodzaju handlem nielegalnym. Przemytem, w zasadzie powinienem powiedzieć.
Trzeci posterunek jest otwarty.
Niedługo zaczyna się godzina policyjna.
No to się pośpieszmy.
Rano dostałam papiery. Wyznaczyli mnie do prac na zewnątrz.
Bez sensu. Przecież to robota dla żołnierzy.
Porozmawiam z nimi. A ty, Joel? Dostałeś już to gówniane wezwanie?
Nie.
Joel i ja mamy fuksa.
Ta, na pewno.
Nie chcą ich. No i gramy sobie na normalu oczywiście, jeszcze dodam i postaram się wam pokazać gierkę na 100%. I to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć o gierce. A o ile w oryginał grałem, to jeszcze dodam. To w remake nie grałem tutaj, ale to raczej kwestia ulepszonej grafiki.
Patrz, nie otworzyli jeszcze. Pewnie znowu brakuje jedzenia.
No.
Ręce za głowę, kurwa. Raz. Przeskanuj ich. Czysto. Czysto.
Czekaj, to już będzie zarażony?
Mamy zarażoną.
Nie. Nie jestem zarażona, to pomyłka.
Przytrzymajcie.
Skaner się myli. Błagam!
Patrz przed siebie. Okej, już po niej.
No, zabili?
Zamknij się! Masz szczęście. Tak się kończy ukrywanie w budynku do zbiórki. Wezwać ekipę czyszczącą.
On też był, on wiedział, że był zarażony?
Dobra, już Będą potrzebne 4 worki.
Że uciekł, czy co?
Dobra, koniec Rozejść się.
Kolejni ludzie się zarażają.
Tak jest.
To znaczy, że coraz więcej osób wymyka się na zewnątrz.
Co tam, Joel?
Siema.
Wiesz, że wzięli Marianne?
Co się stało?
Przyszli po nią w środku nocy. Powiedzieli, że trzyma ze świetlikami. Dasz wiarę?
Lepiej nie wymawiać tej nazwy głośno. Jeszcze ktoś nieodpowiedni usłyszy.
Tak.
Co, świetliki są uznawane za grupę terrorystyczną. To poniekąd taką są. A tymczasem my musimy przejść tędy.
Załatwiłam nam nowe papiery. Przejdziemy bez problemu. Spokojnie.
Dobra, jedź dalej.
O, taki jest tytuł właśnie tego wojskowego słyszałem przez te głośniki.
Dokumenty.
Ciekawe to. Ja sobie gram na padzie PS5. Też gram sobie na PC.
Czego tu szukacie?
Wolny dzień. Odwiedzam kolegę.
Dobra, wchodźcie.
Dzięki.
Uciekajcie, szybko! Zamykaj! Świetliki!
No właśnie, świetliki.
Joel, chodź, wiejemy stąd.
No to łatwo drogę.
Joel, idziemy, chodź.
Szlak trafił. No i biegnijcie sprintem.
Droga wolna. Idziemy.
Uwaga! Punkt kontrolny numer 5 jest zamknięty do odwołania.
No to łatwą drogę szlak trafił.
Kto by się spodziewał.
Opatrz ranę, okej?
I właśnie dostajemy tu apteczki. A muszę? Niestety muszę. Dobra. To się jeszcze nie leczył, prawdę mówiąc, gdyby od mnie zależało.
Zamknął wszystkie punkty kontrolne. Musimy pójść naokoło.
Na zewnątrz?
Kto by się spodziewał?
Albo możemy odpuścić Robertowi.
Jasne.
Ej, Tess, widzisz to gówno?
Byłam tam. Jak tam we wschodnim tunelu?
Czysto. Użyłem go. Nie ma patroli. A ty dokąd?
Z wizytą do Roberta.
Ty też?
A kto jeszcze go szuka?
A, Marlene wypytywała o niego. Chciała go znaleźć.
Marlene? A czego świetliki chcą od Roberta?
Myślisz, że mi powiedziała?
Co jej powiedziałeś?
Prawdę. Nie mam pojęcia, gdzie się zaszył.
Słusznie. Dobra, trzymaj się z dala od kłopotów, okej? Wojskowi niedługo będą tu szaleć.
Ta, na razie.
No dobra, ale za to my wiemy, gdzie się zaszył.
Marlene szuka Roberta? Co ty myślisz?
Marlene to przywódczyni świetlików.
Nie podoba mi się to. Musimy go znaleźć, zanim zrobią to świetliki.
A tymczasem...
To tutaj
Cześć, co tam słychać?
zaczyna się robić gorąco. A jak tutaj?
Cicho. Ani śladów wojskowych czy zarażonych.
To chciałam usłyszeć.
Bardzo dobrze, stary.
Joel, pomóż mi z tym.
A tymczasem tu mamy tajne przejście. Jakieś oczywiste przykrycie.
Uważajcie na siebie.
Niech się stanie światło.
Jest generator.
Uff, Jezu, ale to wali. Nie powinni tu wrzucać, czego popadnie. Bierzmy nasz sprzęt.
Gdzie jest mój sprzęt, że tak się spytam? Chyba tam. Przeskocz.
Cały czas leżą tu nasze plecaki.
I mamy i broń. Chociaż to nie jest strzelanka, to jest bardziej survival horror, więc mało amunicji musimy mieć.
Mało amunicji.
Czyli nie możesz pudłować.
Tak jest. No będzie tu praktycznie problem z amunicją. Chociaż później, to taki początek gry to jest takie...
Dobra, kowboju. Podsadź mnie.
Już, już. Początek gry to jest szczególnie takie oszczędzanie amunicji. W drugiej części gry to już będziemy mieć tyle, że spokojnie niezłe strzelaniny będziemy mogli sobie urządzać. Oczywiście zakładając, że będziemy w miarę też jednocześnie oszczędzać. Dobra, to chyba nic nie ma, bo tak sobie chodzę.
Podsadzisz mnie?
Właśnie, tu jest latareczka. Aczkolwiek tu jest całkiem nieźle w przeciwieństwie do oryginału, bo w oryginale to było naprawdę tu ciemno.
Gotowy?
Tak jest.
Naprawdę tu powiem wam, było ciemno w oryginale, ale tu widzę, że twórcy mocno rozjaśnili remake.
Chodźmy.
Tutaj to trochę klimat, wiadomo. Jak będzie z nimi, bo tu będzie kilka takich ciemniejszych lokacji, nie wiem jak będzie z nimi. Tutaj to trochę klimat, ale jednocześnie bardziej uspółcześnia.
Gierka, przecież chyba bardziej o to chodziło, nie? W remake'u.
Uważaj.
Zawsze uważam.
To podchwytliwe pytanie. Dawno nie byłem na zewnątrz.
Prawie jak randka.
No cóż, jestem romantykiem.
Tak, to widać.
No dobrze, też zaraz sobie tam podejdziemy. Nie wiem, czy zaraz sobie nie zakończymy też. Jeszcze bym się rozejrzał. Nie, tu żeśmy byli. Dobra, to podejdźmy do Tess w takim razie.
Gdzie drabina?
Musi być gdzieś tutaj w okolicy. Jest!
Super, przynieś ją.
Ja ją już widzę. Cyk, i tak kładziemy.
Damy przodem.
Dama. Chyba mnie z kimś pomyliłeś.
Rzadko się mylę.
Tędy.
Dobra, moi drodzy, ale w tym momencie to my sobie zakończymy. Wobec tego trzymajcie się do następnego odcinka. Gry The Last of Us Part 1. Cześć!